Siemanko, już niedługo wystartuje kolejna edycja warsztatu, konkretnie o godzinie dziewiętnastej, dlatego dzisiaj po raz kolejny zagram Vickersem trzy oraz pokażę wam, jak przygotować się do zakupu tego czołgu. A czołg jest naprawdę wyśmienity, więc moim zdaniem warto zaopatrzyć się w ten pojazd. Zacznijmy od tego, że w opisie pod tym filmem znajdziecie link, który przekieruje was do kalkulatora, tak żebyście wiedzieli, czego wam brakuje i co ewentualnie dokupić. Klikacie link, który jest w opisie, zjeżdżacie tak do połowy strony i jest tutaj kalkulator. Jestem teraz na swoim drugim koncie i zobaczę, jak to tutaj wygląda. Zacznę od tego, żeby zobaczyć, ile mam schematów. Pamiętajcie o tym, że można wybrać tylko sześćdziesiąt cztery schematy narodowe i na przykład tutaj jak mam schematy na niemieckie czołgi, to mogę kliknąć dwa razy. Kolejna nacja to jest jedno kliknięcie. Nic, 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 kolejne jedno kliknięcie, kolejne, kolejne, kolejne i kolejne. Czyli udało mi się zebrać dwieście pięćdziesiąt sześć fragmentów narodowych. Niestety nie ma żadnego fragmentu uniwersalnego, dlatego tutaj nie mogę sobie tym pomóc. Lecimy dalej. Obligacje. Obligacji mam trzy tysiące trzysta, czyli zmieści się tutaj trzy tysiące obligacji. Mam czternaście procent. Czysto teoretycznie mógłbym zużyć tutaj wszystkie swoje kredyty, ale postaram się to zrobić jeszcze w inny sposób. Pamiętajcie o tym, jeżeli chcecie doładować sobie złoto, żeby kupić ten czołg, to pamiętajcie o tym, że lepiej jest, jak sobie zmienicie złoto na wolne doświadczenie. Jest lepszy przelicznik w wolnym doświadczeniu niż w złocie, także pamiętajcie o tym, żebyście nie wydali głupio swoich pieniędzy. Oczywiście najlepiej zrobić tak, żeby w ogóle nie wydawać <laughs> pieniędzy na tę grę, ale, ale to już mniejsza. Jakbym chciał tutaj sobie wlecieć za kredyty, to ile miałbym za trzydzieści trzy miliony? A, nie mogę tak kliknąć. No okej. Aha, to jest tylko czterdzieści jeden procent. O kurde, to jest bardzo mało. To jest naprawdę bardzo mało. Dlatego ja to chyba zrobię w ten sposób, że przekonwertuję sobie, dajmy na to dziesięć tysięcy złota i to jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy expa, co daje mi trzydzieści dziewięć procent. To jest bardzo mało. To jest bardzo mało. Wydawało mi się, że mam bardzo dobrą ekonomię konta, a tu proszę, zabraknie mi na, na Vickersa. Jakbym przekonwertował całe swoje złoto, albo tak, żeby zostało mi chociaż pięć tysięcy, no to czternaście tysięcy, to będę miał trzysta pięćdziesiąt. Ok, mam siedemdziesiąt pięć procent. siedemdziesiąt pięć procent i resztę musiałbym dobić za kredyty. I chyba tak zrobię. Tylko ile to będzie kredytów? Tak, żeby mieć sto procent, potrzebuję mieć sześćdziesiąt trzy miliony. O kurczę. To całe moje oszczędności pójdą na Vickersa. Niedobrze. Ale tak jak mówiłem, ten czołg jest naprawdę warty tej ceny, także ja tutaj nie będę, nie będę się w ogóle zastanawiać, tylko idę do magazynu i sprzedaję wszystkie apteczki, sprzedaję zestawy naprawcze, mam pięćdziesiąt siedem milionów. To teraz mogę sprzedać jakieś czołgi, którymi na przykład nie grałem i takim czołgiem będzie na przykład T pięćdziesiąt cztery D. Na pewno nie będę grać tym czołgiem w najbliższym czasie, także, także nawet się nie zastanawiam.
Sprzedaj. Kolejnym czołgiem będzie T S sześćdziesiąt albo ten Charmle. W sumie <laughs> tego szara to odkupiłem kilka dni temu tylko po to, żeby go teraz sprzedać. Ale dobra, trudno. I jeszcze mogę sprzedać T S sześćdziesiąt. W zasadzie to mogę sprzedać, w zasadzie to mogę sprzedać jeszcze dwa czołgi. I sprzedam jeszcze obiekta siedemset pięćdziesiąt dwa. O. I wtedy będę, będę pewien, że mam wystarczająco dużo zasobów na ten czołg. Dobrze. Także ja już jestem przygotowany i teraz przejdę do kilku bitew Vickersem trzy. To zagram sobie po raz kolejny trzy cztery bitwy Vickersikiem. Mam dobre zestawy. H P tłumik dosył, H P turbo dosył. Jest klasa. Jest klasa, widzowie. Ulepszenia polowe git. Mogę jeszcze pokazać. O, w ten sposób. I lecimy. Tutaj chcę wjechać szybko na heala. No, szybko na heala. A M X jedzie na heala. Ja chciałem dostać te bilety na, na Super Puchar, ale niestety niestety nie pykło. Dobra, tutaj trzeba skupkę walnąć. Git. Okej, tamta pestka nie weszła, taki snap mi tutaj wszedł. Nie wiem, dziwne, dziwne, dziwne. To też nie weszło. Okej. Okay. Kurde, ten S T B tam mnie irytuje. Gdzie lecą te pestki, ja się pytam. Przecież nie celuję źle. Gdybym miał tłumik, to nie dostałbym tu spota.
Zakład, że ta pestka nie weszła w tego T V P K? Na stówę nie weszła. Hmm. A jednak weszła, git. Ja tu nie mogę zagrać, prawda? Gdzie jest ten grill? Nie wiem. Boję się, że spota dostanę, jak będę grać w ten sposób, ale chcę robić damage jeszcze jakoś, ale nie wiem, czy to się uda. To nie jeden dwa jeden B mnie spotnie, jak się wychyli, no właśnie. Arta mnie kończy albo grill. O, co to była za bitwa? Tragedia. Uuu, murowaneczka, dwie arty, trzy lighty, lecimy. Dobry matchmaking. Dobra, zestaw z tłumikiem, tak żeby nie dostać jakoś głupio spota, chociaż pewnie i tak dostanę. W sumie jakbym pojechał tutaj na przestrzał, żeby dać w lighta, nie, nie, wolę jechać do lasu od razu. Tylko to się może skończyć tak samo jak ostatnio, jak grałem chyba beczką, co ten light miał C V S-a i dostałem outspota. Ale dobra, i tak tu jadę. I tak tu jadę. Mm. No, już mam spota od Ebra. Też spróbuję dać mu pecha. Dobra, jest ok. Już Arta, już Arta strzela. Zostaw mnie. Dobra, Eber shotny. Ktoś go skończy? Nie, nikt. Dawaj tym A M X-em, dawaj, dawaj, dawaj. Ten Eber jaki wariat, co jest? Nie wiem, czy go skończę, może? Jakby do lewej odbił? Nie. Tu będę miał na jego przestrzał. Muszę się wcelować, to może zdążę. On powinien dostać spota, jak ten A M X ma C V S-a. Powinien, ale... Hmm. Kurde. O, E B R. Ciekawe, czy mam spota. Nie, nie. Oczywiście, że mam. Uuu. C V S be like. Nic się nie stało, nic się nie stało, spokojnie. Ten A M X został chyba spota od Ebra, jak tak przejeżdżał. Teraz to Gebra trzeba skończyć, jak będzie tutaj zawijać. A. Nice, nice tym S T B-kiem. Gdzie są lighty? Gdzie jest ta T-setka? Chodź tu, ziomeczku, dawaj. Chodź, chodź, chodź. Jest tylko T-setka w lesie. Nie, no nawet nie jest w lesie, tylko jest na H trzy. A tutaj jest grill i co jeszcze? Co do mnie strzeliło? A nie, to Hori i Karo. Hori i Karo. No, to setka jest w tamtym miejscu. Karo znowu ma spota. Dobra. No i żeby ten S T B się nie wywalił jakoś głupio.
Dobra, Karo jest szotna. Tylko pytanie, czy ktoś go skończy. Raczej nie. Hori K D. To setka... Kurde. To jest kolejna szybka bitwa. O co chodzi? Gdzie jest ta nasza tesetka? Gdzie on jest? A, na H jeden? Dobra. Zamiast wyczyścić las, to on jedzie tam na jeden dwa. Zaraz dostanę spota od tesetki i tyle będzie z tej bitwy. W sumie mogę od środka teraz zagrać. O, jest tesetka. Chyba dostał. Chyba. Ciekawe, czy mam spota. Siema, mix? Nie, nie mam. Nie trać H P tym Hori. Jak to jest rykoszet? Czy Joch jest dobry? Mm, taki średni. Kurde, trzy tysiące sto uszkodzeń, ale tragedia. Dobra, szybki haszyk. Nie, nawet nie zdążę. Znowu bitwa, w której nic nie mogę zrobić. Nic. Jakbym pojechał jeden dwa, to nie pograłbym tam, bo ten czołg nie ma w ogóle żadnego pancerza na wieży. Czy mogę zrobić coś lepiej? Może szybciej zrotować na środek i grać od zewnętrznej strony jeden dwa? Może. Hmm, trzy i pół. No taka średnia bitwa. Zresztą top damage to cztery sześć. No mówię, to była bitwa, która trwała tylko cztery minuty. Klasa. Tylko nie zmieniłem zestawu. Miałem sobie dać turbo dosył, turbo dosył i, i tłumik. No tak to będę powolny, ale dobra. Co ja chcę zrobić w tej bitwie? Jak ja zaczynam zawsze leopardem z tej strony. Z drugiej strony staję sobie na kamyczkach i po prostu strzelam w te czołgi, które mam spota na bazie. Tylko myk jest taki, że z drugiej strony możemy na spokojnie sobie przerotować i nie dostaniemy pestek, a z tej strony jak chcemy uciekać, to na dziewięćdziesiąt procent dostaniemy jakąś pestkę od T D K. Dlatego z tej strony nigdy nie zaczynam z budynków, tylko hmm, tak się zastanawiam, F siedem czy od razu na heala, bo z tego... A dobra, już wiem jak zaczynam. Zawsze jadę w to miejsce i celuję tu, bo tu zawsze ktoś ma spota. O kurde, to jest matchmaking z trzema artami? Tak, są trzy arty. Heh, git. Git, git, git. Jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Centurion jest na healu. dwa siedem siedem też. Okej, okej. Może coś spotnę na dojeździe. O kurde, S T B. Myślałem, że mam spota, dlatego się cofnąłem.
Mm, tak to miałbym już pecha w tego sześćdziesiąt T P, ale dobra, trudno. Co jeszcze nie ma spota? E setka, E setka może dojeżdżać na chwilę. Jest pięćdziesiąt M. Dobra. Jest ok, jest ok. O, i bez spota. Teraz mam spota to S T B K, prawda? Tak. Ta T setka zaraz będzie spotować te deki, więc po prostu się ust- więc po prostu ustawię się tutaj i będę czekać. O właśnie, jest Leoś. To niezły tedek. Uff. Która to już taka pestka z rzędu? Może nie z rzędu, ale w tym materiale. Szkoda, że go nie podpaliłem. Tą tesetką musisz się uaktywnić, bo ten leopard nas farmi stąd. O nie, ty się tak wywalisz. Ej. <laughs> Uspokój się tą tesetką, uspokój się. Mam spota? Nie, nie mam. O, mam Tikora w standardzie. Ma sto H P. Czyli dobrze mówiłem, że ta pestka tam, tam się rozbiła. Znaczy, nie rozbiła, mam spota. S T K D. Nie wiem, jak to weszło. Ile to jest peny? trzysta trzydzieści? Tak, trzysta trzydzieści. Ale ziutek w tym misie siódmym. To Manticora to przecież jest do odstrzału. Co nie ma spota? Foch. <laughs> Nie zagram tej dobrej bitwy. Nie zagram. Tysetka się wywaliła? Tak, tysetka się wywaliła. Nie wiem jakim cudem, ale... Ale okej. Muszę tu uważać. Leopard może mnie zaświecić. I z siedem ma tysiąc sto H P. Jak ja za go przebiję, to zginie na dojeździe. Raczej nie będzie chciał tutaj puszować.
Tego proga wypadałoby rozwalić, ale nie wiem, czy ja dam radę zrotować w ten sposób. Albo przejechać nawet przez środek mapy, tak żeby zająć sobie G jeden i wtedy będę mógł spotować te czołgi, które są tutaj przy jedynce. To jest pomysł. Dobra, proga już nie ma. To mogę tak przejechać. Nic mnie nie powinno spotnąć. Chyba że jakimś cudem Fox sto pięćdziesiąt pięć jest w tym miejscu, to się naprawdę zdziwię. Spodziewaj się niespodziewanego. O, Centurion jedzie na spota. Okej. Arta jest przede mną. O, jest Jadzia. Bokiem. Jest Arta. Chciałem szybciej pestkę od tego leoparda? Powinienem, prawda? Proszę. No nie. <laughs> Uff. Pewnie na wencie gra. Tym leopardem. Ale tragedia. A tu jest jeszcze fullowy Fox sto pięćdziesiąt pięć. No hit. O, dwa blindy trafiłem. Niesamowite. Pierwsza bitwa cztery tysiące. Wow. Pojadę sobie na środek. Może szybko się wywalę i pójdę grać stalowego łowca. No te randomy znowu są niegrywalne. <laughs> To jest niesamowite. O, to mi się podoba. To jest arciarz, którego szanuję. O, szybki snap, pięknie. Chodź ze mną tym czterysta trzydzieści. Chodź, chodź, chodź. Zjedź na dół, proszę. Zjedź na dół, proszę. No i nie zjechał. Chodź na hesze, co? Git. Czy ja go przebiję od przodu? W dolną płytę? Oczywiście, że tak. Pięknie. Czy ktoś może do niego strzelić? Byłoby mi bardzo miło. Ułatwiłoby mi to bitwę. Nice. Mogę go w sumie tak spikować, a w zasadzie to zoverpikować. O, jeszcze polosowało czterysta szesnaście. Git, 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 git. Dobry początek bitwy. Bardzo dobry. Bardzo, bardzo, bardzo. Szybki hash i może tego Iwana bym skończył. W tej bitwie są takie czołgi, które mogę z haszy sobie strzelać. Na przykład takie M sześćdziesiąt. Nice. O, Iwanik podjeżdża. Od czego mam spota? Od tego Iwana, prawda? Ajajaj, nie zdążyłem. Szkoda. Halo, spotujcie to. Tutaj. Dawać, dawać. Nice. Powinienem mieć hasha. Ale dobra, trudno. O, Iwanik. Nie, to nie wejdzie. <laughs> Co to było? O, jest Su.
Jeszcze jedna pecha. Nie chowaj się, proszę. Nice. Blindzik? Nie, nie wejdzie. Kurde, ten even... Okej. Jeszcze S H P T K nie miały spota. O, a są tutaj przede mną. Nie wiem, czy ja chcę podjeżdżać, bo jak dostanę spota, to te S H P T K mogą mnie zjeść na H E kach, ale w sumie dobra, chyba trzeba, bo już jest osiem cztery. Jestem w stanie cokolwiek zaświecić? Chyba nie. Nie mamy lighta żadnego? Nie, nie mamy. O, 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 siemanko. Witam w mojej kuchni. Traczek. Aha. O, hajki. Muszę uważać. Tak jak mówiłem, ten czołg nie ma żadnego pancerza, więc... A. Su sto jeden na siatce. Trzymajcie mnie, widzowie. Trzymajcie mnie. Uff. <laughs> No Sigma, Sigma. Dobra, szybki blind wejdzie? Nie, nie wejdzie. On tego nie spotuje. Oho. S H P T K na heszach. Jest jechanka. Jest! pięć tysięcy dwieście. Niesamowite. Pierwszy raz przekroczyłem tym czołgiem barierę pięciu tysięcy. <laughs> Dobra, na serwerowy. Wyszło. Z hesza po garnku? Łatwiutko. Łatwiutko. W końcu dobra bitwa. Taka, że aż jest uśmiech na twarzy. Nareszcie. Chyba jeszcze jednego blinda trafiłem. Chyba. Zaraz się okaże. Nie, nie trafiłem. Szkoda. Co tu dużo mówić. Polecam ten czołg. Ja teraz idę jeszcze szybko zobaczyć, czy mam wszystkie zasoby na obu kontach, żeby, żeby mieć ten pojazd i, i powodzenia, obyście mieli taki numerek, jaki chcecie. Elo!